Wydaje mi się, że ten mecz jest dla nas bardzo bolesny, bolesna lekcja koszykówki. No niestety nie w tej pierwszej kwarcie przede wszystkim, nie wchodzimy na tyle agresywnie, aktywnie, jak powinniśmy to robić. Dopiero gdy już jesteśmy w bardzo trudnej sytuacji, wiadomo, ryzykujemy delikatnie, to też są szalone sytuacje w tej drugiej połowie. Idziemy w jakieś podwojenia, skaczemy w pięciu gdzieś tam na zbiórkę, ponieważ no jednak stłamsili nas strasznie fizycznie. Nie powiem, że są od nas o wiele lepsi koszykarsko, ale dzisiaj fizycznie nas stłamsili, zbierali w ataku, presowali nas na całym boisku, my nie mogliśmy przejść połowy tak naprawdę, a jak przychodziliśmy, to byliśmy albo w niedoczasie, albo zestresowani, bojaźliwi, żeby podjąć jakąś decyzję, akcję rzutową. Więc wydaje mi się, że początek się zaczął tak, że po prostu nie byliśmy przygotowani mentalnie i fizycznie, żeby ale to sami w głowach. Plan mieliśmy bardzo dobry i gdy trzymaliśmy się tego, to funkcjonowało to dobrze, tak jak w drugiej połowie, ale jak zaczynaliśmy wymyślać swoje rzeczy, to działo się tak, że byliśmy 25 punktów w plecy po pierwszej połowie. My marzyliśmy sobie, że będziemy grać w tej ósemce, a tam wszystko się może zdarzyć, ale musimy pamiętać, że gramy tutaj jako reprezentacja Polski, a nie jakieś indywidualne twory, więc dla nas każdy mecz będzie bardzo ważny i chcemy wygrać najpierw jutro z Japonią i potem zająć 9. miejsce, jak najlepsze wygrać wszystkie mecze w tej dolnej drabince, ponieważ reprezentujemy siebie, nasze rodziny, naszych, nie wiem, przyjaciół, kolegów, a akademicki związek, więc walczymy dalej.